Czołem, witam wszystkich widzów kanału Hubi trzysta sześćdziesiąt pięć i dzisiaj zwiedzimy opuszczoną gorzelnię.
Tak, jesteśmy w takim trochę trybie zwiedzania takich dawnych budynków industrialnych. Jesteśmy przy starej, zabytkowej gorzelni.
Tak.
Zobaczcie tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy rok.
Tak, tutaj widzimy, tak, to data, w której ten budynek został wybudowany.
Dokładnie. Nie wiem, czy tutaj jeszcze zobaczymy jakieś ciekawe rzeczy, bo jeszcze tego obiektu nie rozpoznawaliśmy.
Tak, od razu sprawdzimy wszystko, jak wejdziemy. Taka eksploracja bez rozpoznania.
Tak, będziemy to, będziemy to zwiedzać razem z Wami na żywo i na gorąco.
Tak, na żywo.
Także, także myślę, że to będzie taki ciekawy filmik a propos właśnie starych, dawnych budynków o przeznaczeniu takim industrialnym.
Zanim zaczniemy, to już pokażemy Wam wyposażenie, które tutaj zostało.
Tak, jakiś kocioł pewnie na jakiś, na jakiś jeden z substratów.
Tak, jeśli ktoś nie wie, to powiemy, że w gorzelni produkowano alkohole i tym podobne sprawy.
Tak, kiedyś to takie było na porządku dziennym, że w każdej większej wsi przy majątku były gorzelnie. No, zaraz zobaczymy, jak to wyglądało w środku.
Zaczynamy eksplorację. A więc wchodzimy do gorzelni.
Tak, spróbujemy zobaczyć, co tutaj faktycznie nas spotka.
Tak, zobaczymy, co tutaj słychać. Schody są trochę zarośnięte.
Ale widać, że schody są wykute z kamienia i to też jest taka ciekawostka.
Dokładnie.
Dosyć wysokie, strome.
Tak, tutaj, tutaj widzimy jakieś tabliczki.
Dosyć.
Już słabo widoczne.
Tak. Tak, tutaj coś było. Natomiast no, zobaczymy.
Słuchajcie, widzimy stare drewniane drzwi.
O. Tak. No to spróbuję włączyć jakieś doświetlenie. Tutaj coś nas jednak chyba ciekawego spotka.
Tak, mam taką nadzieję, widzimy lampę. Już na samym wstępie.
Tak. No, tutaj ktoś chyba jeszcze do niedawna faktycznie tu było coś urzędowane chyba.
Tak, nie mamy dokładnych informacji, kiedy gorzelnia została opuszczona. Tak, obiekt zwiedzamy przy okazji, bo przyjechaliśmy tutaj dla zupełnie innego obiektu.
Dokładnie. Tak, namierzyliśmy go, namierzyliśmy go zupełnie przy innej okazji. Natomiast no, jakby w związku z tym, że często Wam pokazujemy właśnie takie różne ciekawe obiekty industrialne,
Tak, a gorzelni też jeszcze nigdy nie pokazaliśmy.
uznaliśmy, że, że faktycznie gorzelnia może być czymś ciekawym, takim dodatkiem do, zwłaszcza, że to jest gorzelnia bardzo stara i zabytkowa.
Tak.
Ona jakby jest częścią kompleksu takiego majątku, gdzie stał pałac, wybudowany po, pod, w drugiej połowie dziewiętnastego wieku.
Tak. Tak, nie wiem, który film się ukaże pierwszy.
Dokładnie, natomiast jakby to był pałac, przy pałacu była, przy pałacu była gorzelnia.
Tak, jeśli film z pałacu się już pojawi, to, to będziecie już o tym wiedzieć. Ale nie, jeszcze nie wiemy, który film opublikujemy pierwsi.
Dokładnie, w każdym razie przy pałacu była gorzelnia e, i to jakby wszystko stanowiło majątek.
Tak, ale na spokojnie. Tutaj trzeba popatrzeć trochę na wyposażenie. Widzimy bardzo dużo, widzimy napisy blokada, prze, blokada przycisków, podnośnik, melas, kadus.
No, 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 tak. Ja myślę, że ja myślę, że to, ja myślę, że to jest dosyć takie względnie współczesne, dlatego że ta gorzelnia prawdopodobnie e, jeszcze za czasów, powiedzmy, e, kiedy ten cały rejon należał do Państwowego Gospodarstwa, Gospodarstwa Rolnego, funkcjonowała.
I tutaj też jeszcze, zanim pójdziemy dalej, to chcę wam trochę jeszcze wyposażenia pokazać. Widzimy tutaj dużo lamp oraz y, że, y, napis, żeby nie palić, bo tutaj jeśli alkohole produkuje, no to iskra też może jakieś problemy narobić.
Tak, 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 tak. Tak, tak, no tutaj o, zobaczymy, jak to, no zobaczymy, czy tam dojdziemy, natomiast no, tutaj węzeł sanitarny, no, przy każdym, przy ka tak, przy,
Tak. Piwnicę na koniec wam pokażemy. Tak, tutaj szatnia jest, zobacz. Szatnia, widzimy nawet tutaj y, wieszaki na kurtki.
szatnia i węzeł, węzeł sanitarny.
Tak, dokładnie.
Także tak to wygląda. Tutaj, dobra, to tutaj, no wiesz co, najpierw zajrzymy, zajrzymy do tej hali obok, do piwnicy zajrzymy sobie jakby na koniec.
Piwnicę. Na koniec myślę. Myślę, że najpierw skupmy się na samym budynku, a piwnicę zostawić na koniec. Ale tutaj widzimy wyposażenie. Tak coś czułem, że tutaj możemy trochę tego znaleźć i zobacz.
Tak, jakaś wielka kać, ale zobaczcie, widać tutaj bardzo pięknie, że budynek jest bardzo zabytkowy, bo to, zobaczcie, cegły, wszystko układane w jodełkę, tak jak w innych obiektach pałacowych.
Dokładnie, no tutaj jak widzieliście na wstępie, budynek wybudowany w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku.
Tak, także, także to są, większość podejrzewam, o ile nie wszystkie tutaj te rzeczy, które tutaj się znajdują, mogą być, o tutaj też jakiś, jakiś kocioł, jakiś spód, tutaj jakaś, jakaś tutaj dyżurka w sumie, nie wiem, to ktoś tutaj, coś tutaj jakimś spustem chyba zarządzał, tak zobaczymy, tu jakaś, też tutaj jakaś, nie wiem, kacza, to drugi kocioł, tutaj, no tutaj jakieś klamoty, graty, już tu nie będziemy wchodzić, bo tutaj, tak, to wszystko dobrze widzicie.
Tak, może u góry gdzieś jeszcze zobaczy. Tu schody były na ten kocioł. Tak. Tak, kilka tych kociołów tu mamy. Tak, widzicie to dobrze. Tak, chodźmy do kolejnych pomieszczeń.
Natomiast, mhm.
Czyli musimy tutaj pójść. Tu odpalę może latarkę.
Zobaczymy. Tutaj, tutaj chociaż też podejrzewam, że tutaj mogą być jakieś rzeczy sanitarne też, ale...
Tak. Tak, o tutaj jakieś... O, ale piękne wyposażenie.
O,
Lubię takie miejsca znajdywać.
o, tutaj jakiś syp substratu, bo to prawdopodobnie gorzelnia, czyli też to pewnie wykorzystywali zboża do...
Na urbexie. Tak, tutaj nawet widzimy, gdzie to mogło wylatywać.
Hmm. Ja myślę, że do tej, do tej części tam delikatnie dojdziemy z powrotem.
Tak, do piwnic. Tutaj widzimy schody na górę. Są też takie drewniane, więc pomyślimy, może którędy, choć nie wiem, czy to nie prowadzi do zupełnie innego miejsca.
Nie, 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 to jest jakiś taki tylko chyba stryszek, one są wprawdzie metalowe, ale tylko tam łypniemy, bo widzę, że, że jest tu tak trochę, nie ma oparć, więc one są takie trochę niezbyt...
Więc możemy spróbować. Ok. Chodźmy w odstępach od siebie, żebyśmy, żeby nie było większego ciężaru, więc jak ty dojdziesz tutaj, to ja wchodzę.
Tak, ale wiesz co? Mhm. Tak, tak, ale trzeba bardzo uważać, bo one nie mają oparć. No tutaj jest jakiś zasyp.
Ja się trzymam tego.
Czekaj, tutaj się też chwycę tego.
Najwyżej puszczę latarkę, jak coś się zawali.
Wiesz co? A, tutaj jest tylko takie małe pomieszczenie. Ja tylko...
A, to może wejście na ten, na ten syp.
Tak, tutaj jakaś, jakiś, jakiś kocioł jest. E, tam jest niby coś wyżej, ale...
To może to, to jest wejście tym, tym, tymi drewnianymi schodami, co widzieliśmy przy samym wejściu.
Aha. Może, ale powiem szczerze, tam już jest strych, na ten strych to już bym, powiem szczerze, nie chciał wchodzić, bo tutaj podłoga jest bardzo nieznanego pochodzenia, nie wiadomo jak to się trzyma wszystko.
Tak, to wtedy ty, tą drogą dojdziemy. Tak. Chodź, spróbujemy od tej strony z drewnianymi schodami zaatakować.
No, no zobaczymy co tam jest, chociaż tam podejrzewam, tam są bardziej część, jakaś część taka zarządcza.
Ale zobaczymy.
Dokładnie, także to jest ewidentnie strych, dach już tam się przyciska, także, także tak to wygląda.
Tak. To zejdź pierwszy, to ja sobie wyjrzę, co, jak to wygląda.
Poczekaj, no nie ma tutaj oparć.
Okej. To zejdź, ja tutaj wyjrzę, żebym ja zobaczył, jak to wygląda.
Czekaj. Dobra, tu wejście, się tu ubezpieczał. No. Także tak to wygląda. Dobra, tu nie będziemy chyba...
No to jest jeszcze wyżej i to chyba na, podobna zabudowa.
No. Tak. Nie będziemy tutaj przedłużać ujęć. Zaraz stąd zejdziemy i za chwilkę wchodzimy z kamerą dalej.
Tak.
Dobra, obiecaliśmy wam, że tutaj zajrzymy.
Tak, dotrzymujemy słowa, co oznacza, że zaraz zobaczycie, jak wygląda piwnica.
Aha. O, tutaj w ogóle jest jeszcze coś innego chyba. Chyba doszliśmy do jeszcze jakiegoś innego miejsca.
Ej, to nie lepiej tędy zejść, czy tam też jest jakiś przy...
Ale tylko patrzę na razie. Tak, to jest jakieś, no zobaczymy.
Chodź tędy. Piękna drewniana zabudowa. Tak.
Tak, tutaj dach drewniany, czyli to jest jakieś coś innego.
O! To takie kotły co w pralni wojskowej.
Uwaga. O, no, znaczy może nie aż takie, ale
No ale też.
A to, to, to nie piwniczka, tylko patrz, pokażę ci.
To jest jakaś potężna kotłownia chyba.
Tak, to drugi bu-, to ten drugi budynek, do którego była dostępność z gorzelni.
No.
Fajnie, fajnie, że to zobac-, zobaczyliśmy.
No. To jest jakaś potężna, potężna, słuchajcie, kotłownia.
Tak, w, w pralni wojskowej jakby co...
Weź tam, weź tam, po, poświeć tam. A, to na wylot jakoś idzie. A może to nie, a może to nie kotłownia, już sam nie wiem co to, a może i kotłownia.
Mi się wydaje, że to te berlińskie kotły parowe.
A czy ten borsik, coś tam, coś tam.
Tak, Borsig, tak. W pralni wojskowej są takie same, tylko nam się nie udało do nich dojść.
To one w lepszym stanie są dużo, natomiast no.
I więcej, takie podwójne.
Mhm.
W pralni wojskowej do nich nie udało nam się niestety dojść, ale możemy wam to tutaj pokazać te. Więc bardzo fajnie, bo to chcieliśmy zawsze takie kotły zobaczyć, a w pralni się nie udało.
Tak, więc to, to tutaj chyba są, tutaj są chyba jakieś poleniska i jakaś, jakaś śluza do odprowadzania pary albo czegoś, nie wiem jak to wyglądało.
Tak, czy, czyli wiemy, że znajdujemy się obecnie w kotłowni.
No jakiejś takiej kotłowni, no coś w tym stylu.
Tak, czujemy taki jeszcze taki zapach.
Tak.
Nie wiem, jak go ocenić.
No, no coś takiego w sumie. Natomiast no, e, miejsce ciekawe faktycznie.
Tak, fajnie, że udało nam się do niego dotrzeć. Z tego wynika, że to nie jest piwnica, tylko kotłownia.
Mm. Jakaś kotłownia, tak.
Zobacz, to nawet jest wejście.
Tak, jakieś wejście, no.
Drewniane, tu wyjrzej i zobaczę, czy nic dalej nie ma. Nie.
Nie. Dobra, spróbujemy wyjść z kotłowni, te kotły jeszcze raz.
Tak, idziemy na piętro, jeśli da się do niego dotrzeć, jeśli schody są w bezpiecznym stanie.
Tak, <laughs> zobaczymy.
Ale i tak myślę, że dlatego było już warto tutaj wejść.
No, to na pewno. Tutaj gdzieś tam Hubert latarką poświeć w głąb.
Tak, fajnie, fajnie, że... A tu jeszcze widzimy jakieś pomieszczenia.
No tak, no tutaj już się nie dostaniemy, ale zobaczymy, co to jest. A, to jest jakiś chyba magazynek po prostu.
Hmm?
Jakiś pośredni.
Wszystko widać dobrze. A więc dobra, wychodzimy teraz z tej kotłowni, idziemy na piętro numer jeden. Mam nadzieję, że schody pozwolą nam tam dojść. Wyglądają w miarę dobrze, ale jak będzie naprawdę?
Tak, słuchajcie, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo ponad wszystko.
Nie wiem. Teraz się przekonamy. Tak. Jeśli się uda, to oczywiście tam nas zobaczycie i zobaczycie piętro numer jeden, w którym są strychy i tak dalej.
Także, no dobra. Zobaczymy, co, co nas, gdzie nas to zaprowadzi.
Tak. Zatrzymujemy kamerę i sprawdzamy schody. Jeśli są w dobrym stanie, widzimy się na górze. Zanim wejdziemy na piętro, to pokażemy wam tutaj taki magazyn, bo przeoczyliśmy go z tego chaosu tutaj.
No nie wiem, nie wiem, czy to jest magazyn, ale...
Nie jest to magazyn, bo było napisane magazyn nie palić.
Tak? A.
Tak, więc ja to wiem, że to jest magazyn.
A, jakaś chyba do windy coś, albo do jakiejś suwnicy.
Dokładnie, taki ciasny.
Może magazyn gotowych wyrobów po prostu.
No, dokładnie.
Też tak może być.
Tak.
No dobra. Tutaj jakby intrygująca jest jakaś rzecz.
Taka piwniczka.
Taka piwniczka, ja nie wiem, czy gdzie nas ona by tutaj zaprowadziła.
Tak, więc y, chyba teraz zatrzymamy kamerę i postaramy tutaj pokombinować. I jeśli się uda, to pewnie się zobaczymy na dole.
Dokładnie.
A więc udało nam się zejść do tej piwniczki. Jesteśmy ciekaw, co tam nas zastaniemy. Schody w miarę dobrym stanie, tylko niektóre trzeszczą, ale da radę po nich zejść. Jedne z lepszych schodów drewnianych. Nie spodziewałem się, że uda nam się po nich zejść, ale jednak. Mam nadzieję, że chociaż nas ciekawe rzeczy spotkają i na dole. I to jest prawdziwa piwnica. Tam to była kotłownia, z tego wynika.
Duży magazyn.
Magazyn na gotowe wyroby?
Chyba magazyn na magazyn, chłodnia, nie wiem, albo na produkty może. Może być to produkty magazyn.
Tak, widzimy tutaj.
Tutaj coś widać do zasypowego takiego, także tutaj chyba, tak mi się wydaje, po prostu zboża albo inne produkty niezbędne do...
Tak, w sumie w tej zauważę, że to znajduje się tak pod ziemią, więc tu mo- mogło być faktycznie na wyroby.
Ale raczej na produkty, no bo to do czegoś służy ten silos tutaj, ten, który, który, który tutaj widzieliśmy, więc
No tak. To, to w takim razie pewnie odpowiedź będzie nas czekała na górze, z której ten silos idzie, a na górze jak po lekkim rozpoznaniu ja dochodzę do wniosku, że schody są w dobrym stanie, jeszcze to dokładnie przeanalizujemy, ale jeśli te są w dobrym stanie, no to mi się wydaje, że tamte, które są lepiej zbudowane, to będą, ale to różnie bywa.
dokładnie. E, dobra, nie będziemy tutaj pokazywać, wchodzimy na górę i
Tak. I widzimy się na piętrze, jeśli schody w dalszej części na to pozwolą.
dokładnie.
Schody okazały się w dobrym stanie, a to oznacza, że wchodzimy na piętro.
Tak, ale tutaj mamy, widzę, pomieszczenia takie typowo chyba dla zarządcy albo ech, no czuć taki klimacik starych, starych pomieszczeń.
Tak. Tak. Widać, pomieszczenia nie są techniczne, nie ma magazynów, to są pomieszczenia, tak jak zauważyłeś, dla,
No jakiegoś zarządcy, jakieś biura.
dla zarządcy.
Tutaj ktoś sobie, widzę, od czasu do czasu pomieszkuje chyba.
Tak, imprezka.
Jakieś fotele.
O, tam widać przez okno kolejny budynek, może tam też jakieś kotłownie są.
Ale zobaczymy, no tutaj.
Choć to nie, przy, nie przywiązane. O!
O.
Patrz, to czeka nas za gorzelnią.
No, jakieś substraty, może do tego dojdziemy, zobaczymy.
Tak, ale to za chwilę. Okazuje się, że ta gorzelnia jest całkiem rozległa i ciekawa.
Tak, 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 tak.
Hmm. Może powinniśmy też trochę więcej gorzelni. Czekaj, tu jest pomieszczenie.
A, no.
A, jedno.
Też takie, no tutaj podejrzewam, tutaj ktoś tym zarządzał, mieszkał, może tak pilnował tego. E, możliwe, że produkcja się odbywała w jakimś takim trybie ciągłym.
No tutaj te schody są gorsze dużo.
O, racja.
Chyba.
Ale spróbujemy.
Chociaż, chociaż łypnąć kamerą, żeby wam pokazać.
Stryszek, to może wyjdziemy kawa, kawa, kawaluntek.
No to jest stryszek. Kabalontek, chociaż tak, bo stryszek jest.
Ale schody się trzymają w dobrym stanie.
Tak, stryszek jest stryszek, ale tutaj pogoda, podło-, podłoga jest mocno drewniana, więc tutaj chyba po tej podłodze tu nie będziemy chodzić.
A, nie, a, a czy to nie jest czasem te wejście, które widzieliśmy metalowe z tej, z, z tej, z tej hali z tymi wielkimi, jak to się nazywało, tymi wyrobami.
Czekaj, tu jest, tu, tu jest, tu jest beton.
A, to idziemy.
Tu jest, tu jest beton, nie, nie, chyba nie.
To, czekaj. Tu jakiś otwór jednak.
Tam jest beton. No tutaj był jakiś, jakiś, tutaj widać jakiś włącznik, to coś tu było.
Tak, dokładnie.
A może to są...
Ewidentnie strych i zobacz, tutaj też jest wyposażenie. Patrz.
Czekaj, no tutaj, tutaj coś było kute. No to też coś próbował chyba robić, ale wszystko się tu rozwaliło.
Zajrzę tylko na chwilę do tego pomieszczenia i ci powiem ciekawostkę. Patrz, pamiętasz jak byliśmy w tej, w tej hali na dole, jest, gdzie najprawdopodobniej były produkty, w tej piwniczce, to zobacz, i widzieliśmy taki, taki wyrob, to, to, to jest to właśnie.
Tak? No i tam coś u góry, no, tu może, może jakieś kominy, no nie wiem. W każdym razie, no.
Dokładnie, komin przecież jest tutaj.
Tutaj, nie, to jest zamknięte chyba, to jest zamknięte od góry.
Zobaczmy wyposażenie.
Tak, no tak.
No. Tutaj już drewniana część.
Cały, nie, no, tu nie będziemy po tym chodzić, to nie ma potrzeby takiej.
Tak, chodź, tylko ci pokażę jedną rzecz, bo z tego wszystkiego przeoczyliśmy. Nie wiem, czy to jest z epoki, ale zobacz.
Nie, to już chyba widać, to są już z czasów naszych, także no.
Maść, chrap. Tylko nie wiem, czy to czasu funkcjonowania gorzelni.
Coś. Tak, ale to już raczej za naszych czasów.
No tak, no to, to wiem to.
No.
A tu komin jest. Tam widać przez okno.
Coś tutaj jest, tutaj dach się już trochę wali. No dobra, słuchajcie, schodzimy ze stryżku.
Tak, jak widzieliście przez okno na, na niższym, no to widzieliśmy tam jakieś też wielkie y, wyposażenie, ale to za chwilę zejdźmy na dół.
No. No, dobra. Postaramy się zobaczyć teraz gorzelnię z zewnątrz.
Tak, i zobaczymy, co się kryje za tą gorzelnią. Więc widzimy się na zewnątrz. I wyszliśmy z tej gorzelni i chodziliśmy tutaj na zewnątrz i znaleźliśmy takie wejście, do którego nie weszliśmy, bo z, od środka nie było jak. I chyba kolejna piwniczka. Tak, zaczniemy może od tego. Ale tutaj to nic.
Kolejna piwniczka, ale widać, że w starym stylu.
Tak, tutaj nic nie ma.
Jakiś przedsionek, no tutaj nic nie ma.
Tak, ale tu jest jakieś pomieszczenie ciekawe. Ole, co to jest? Ale piękne wyposażenie.
O kur-, o kurde, ale żeśmy trafili.
Co to jest?
Co to jest w ogóle? Słuchajcie, uwaga, bo tu wystają różne rzeczy.
Ale wielkie baniaki. Tak, ale baniaki.
Wielkie kotły.
Tak.
Olbrzymie kotły.
Tak. Dwa takie kotły widzimy.
dwadzieścia tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć litrów chyba.
Ale mają pojemność.
No, natomiast pytanie, na co te kotły? Poczekaj. Weź tutaj posiedź.
Tak.
O ja pierdzielę.
Jestem w szoku.
O ja pierdzielę. Tutaj, a widzisz tutaj też tutaj, to one gdzieś coś tutaj są połączone z tym wszystkim.
Tak, to... No to, to oznacza, nie, te kotły, które widzieliśmy tam, no to one są tam, ale...
No. No. One są tutaj z tym. No tutaj myślę, że tu się przeciskać jakoś specjalnie nie warto chyba. No to...
Ale jestem w szoku. Przyjechaliśmy tu zwiedzić zupełnie inny obiekt, ten przy okazji, a tu się okazuje, że ten obiekt jest o wiele ciekawszy.
O, często tak bywa, że
Tak, ale piękne miejsce. Piękne wyposażenie.
często tak bywa właśnie, ale no kotły są olbrzymie.
Tak, jest fajnie znaleźć takie wyposażenie.
Tutaj no, kotły są olbrzymie.
Tak.
No dobra, chyba idziemy dalej szukać, bo widzę, że ta gorzelnia naprawdę, naprawdę tutaj zaskakuje.
Nas dzisiaj zaskakuje. Tak.
Naprawdę nas tutaj ta gorzelnia zaskakuje, bo tu dużo naprawdę ciekawych rzeczy się znajduje.
Tak, może obiekt na to, że znajduje się w większej miejscowości, dlatego może nie jest tak dewastowany.
No, yy, przeszło mi to przez myśl, że nawet te pomieszczenia aż w tak strasznie złym stanie nie były.
Tak, jesteśmy na wsi, więc
Także, e, także, także, dobra, jak już wychodząc, e, e, zobaczcie, tutaj, tutaj właśnie wchodziliśmy.
nic dziwnego, że tak zostało.
Tak to wygląda. Dobra, teraz próbujemy przejrzeć ten obiekt z zewnątrz i
Tak, widzieliśmy przez okno na piętrze, że jeszcze jest wyposażenie po drugiej stronie.
tak, postaram się to wam jeszcze pokazać, pokazać e, z zewnątrz.
Tak, widzimy się za chwilę.
Widzimy się za chwilę.
Jesteśmy teraz z drugiej strony tej gorzelni, gdzie znajduje się kolejne ciekawe wyposażenie.
O, zobaczymy, czy tutaj coś nas ciekawego spotka.
Tak.
Natomiast no też warto ją tutaj tak pokazać trochę z innej strony.
Tak, tu to widzieliśmy przez okno.
Tak, tak, tak.
Tam są te pomieszczenia chyba, gdzie te metalowe schody prowadziły, ale tam ze względu na niebezpieczeństwo nie weszliśmy. Ale co to jest znowu?
Uważaj, uważaj, żebyś nie wpadł. Czekaj, najpierw dobra, zejdziemy do tego.
Kolejne niesamowite wyposażenie.
Słuchajcie, tutaj coś. Postaram się to w takim razie jakoś systematycznie to...
Tak.
Yy, yy,
Szokująca eksploracja.
szokująca eksploracja.
Tak, chociaż na spokojnie. Tutaj widzimy te, takie malutkie pomieszczonko z wyposażeniem.
Tak, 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 tak.
Z tyłu widzimy komin.
Co tam jest napisane?
Tylko teraz jeszcze co?
Obiekt. Uwaga, obiekt grozi zawaleniem niby. No, ale to tak zawsze piszę.
Tak.
Dobra, spróbujmy.
Ale też trochę w niektórych miejscach jest to prawda. Nie zachęcałem was, żebyście wchodzili do takich miejsc.
No zdecydowanie, no po to jakby my zaglądamy. To też obejdziemy. Po co my tutaj chodzimy po takich obiektach, żebyście wy nie musieli.
Żebyście wy nie musieli. Tak. Mimo wszystko, nawet jak obiekt jest bezpieczny, jest ryzykowne. Można się na jakimś gruzie potknąć, skręcić nogę.
Tak, no tutaj tak, tutaj są jakieś kolejne Kolejne kotły.
Tak, takie same jak tam chyba.
Mhm.
Czy trochę się różnią? Nie wiem, tu jest zarośnięte, trudno mi to ocenić.
Zaraz, to, zaraz tam do tego dojdziemy, natomiast tutaj jest jakiś taki y, obszar faktycznie, że można to obejść. O, tu są, tu są jakieś kolejne kotły, a czy takie albo zbiorniki nawet bardziej, ale są pomalowane na szaro, ciężko je ocenić.
Te kotły. Trudno ocenić. Tak, tu widzimy kolejny budynek, tylko nie wiem, czy on jest otwarty. Jeśli nie, zajrzymy przez wybitą szybę.
Zaraz zobaczymy, no trochę nam tutaj podwiewa znowu.
Ale spróbujemy tutaj wejść i można wejść. Tylko uwaga, co nas tutaj spotka?
Chyba można wejść, ale to jest chyba też jakiś magazyn chyba tylko.
Okej, nie wiem, czy on na czymś nie stoi.
Czekaj, odejdź.
A,
O.
magazynek z napisami i z takim zapachem.
Mhm. Mam tutaj chyba y, jakiś magazyn taki techniczny bardziej. W czasie pracy maszyny, nie zmieniaj biegu, czyli tutaj jakaś,
Nie, nie zmieniaj biegów w czasie pracy maszyny.
czyli jakaś pompy, może jakieś coś tego.
Pracuj na maszynach z osłonami.
Przy pracy, tak? Uwaga, przy pracy. Co tam było, że?
Żądasz czystości.
Nie uwaga przy pracy to śmierć lub kalectwo.
Żądasz czystości.
Zachowaj ją sam, pewnie.
Zachowaj ją sam, tak.
Standardowe hasło. Dobra, no to chyba już e, chyba tak wszystko.
To wszystko, co?
Jeszcze postaramy się wam te kotły pokazać tutaj z drugiej strony. No tutaj, tutaj dach też, o. Już słabizna.
Tak.
Weź doświetl go, jak możesz.
Tutaj mocniejsze ustawienia włączę. O, ładnie.
No.
Tak.
No.
Może jeszcze wam pokażemy ten komin.
No, w każdym razie.
Tak.
O, i słuchaj, tym sposobem w ogóle wyszliśmy e, z tego terenu.
Tak. Tak. Te drzwi zamknąłem, zostawiamy wszystko tak, jak było przed eksploracją.
To sobie później. Tak, to później sobie tędy wyjdziemy, ale wiecie co, pokażemy wam tamte kotły jeszcze z tamtej, z tamtej strony, bo tutaj były takie bardziej zarośnięte, to musimy się wrócić. Także
Tak, a potem może jeszcze do tego komina zajdziemy.
no, zobaczymy, także za chwilkę wracamy.
No, z tej strony jednak lepiej widać, więc wrócimy się tutaj na chwilę.
Tak, wróciliśmy tu na chwilę, żebyście zobaczyli faktycznie te potężne kotły, albo raczej jakieś zbiorniki, no trudno powiedzieć, no są, są ogromne faktycznie. Mam nadzieję, że tutaj je dobrze widać.
Też mam taką nadzieję.
Także tak to, tak to wygląda.
Tak, to i to chyba wszystko, co mam dzisiaj wam do pokazania.
Tak, to chyba, to chyba pomału wszystko.
Tak.
Dobrze, pomału będziemy wychodzić z terenu, z terenu tej bardzo ciekawej gorzelni. Myślę, wspaniały materiał do naszego kącika industrialnego.
Tak.
Za chwilkę wychodzimy i za chwilkę będziemy kończyli ten arcyciekawy naszym zdaniem materiał.
Za chwilę podsumowanie.
Teraz czas na podsumowanie tej wyprawy.
Tak, za chwilkę ją podsumujemy. Tutaj natomiast jeszcze też taka ciekawostka. Tutaj e, e, tu była prawdopodobnie waga, e, e, który jak przejeżdżał tutaj jakiś transport, nie wiem, zboża do gorzelni czy czegoś, to tutaj była, e, tutaj była najprawdopodobniej waga.
Tak, to jakaś budka.
No, e, operatora wagi zapewne. Uwaga, bo tu może być,
Tak. Łatwiej będzie może przez okno tutaj zajrzeć, jak to jest.
może będzie łatwiej zajrzeć przez okno. Uważaj, bo tutaj na, na te deski nie stawaj.
Dobrze.
E, czekaj, mogę?
A tam nic ciekawego w środku poza półeczką.
No tak, no to zapewne było, to było zapewne pomieszczenie. Dokładnie, to tutaj e, to było e, pomieszczenie operatora wagi. Ja jednak chyba spróbuję wejść, bo tam może być fragment tych, tej wagi. Poczekaj, ja może uwaga, bo tu jest, może być nisko.
Tutaj. Tu może być uskok, uważaj.
Może być uskok.
Ale nie ma.
Nie ma uskoku?
Nie ma.
Mogę na pokrzywy. Tutaj może być... A nie, to już tylko... To tak tylko wyglądało, tylko zostało. Natomiast to na pewno było... To na pewno było pomieszczenie operatora wagi.
O, dokładnie tak.
Tak, no tutaj widać, tutaj jest jakoś bardzo niebezpiecznie, tam się woda zbiera, także tu uwaga.
Jakieś podziemia.
Znaczy no, dla wagi.
Tak. To można tutaj... Tak to wygląda. Tutaj to była waga. To, się, wiecie, to chyba się to podnosiło ogólnie, nie wiem czemu.
Nie, no na to najeżdżał ten i tam wszystkie przyrządy były pod spodem.
Tak, ciekawe to jest podziemie. Dobrze, teraz czas według mnie podsumować tą wyprawę.
E, tak, tutaj jeszcze kolejny jakiś zbiornik.
To pokazywaliśmy to na wstępie.
To pokazaliśmy.
Tak.
Dobra, e, słuchajcie, tak, a tu, a tu komin.
A tu komin.
Także tak to wygląda.
Tak.
E, słuchajcie, e, e, dość nieoczekiwana eksploracja.
Tak, eksplorowaliśmy pałac, ale przy okazji tą gorzelnię tutaj spotkaliśmy.
E, tak, e, przyjechaliśmy
Wiedzieliśmy, że ona tutaj jest, ale nie wiedzieliśmy nawet, czy ona jest otwarta.
e, i nie wiedzieliśmy, że sumarycznie okaże się aż tak ciekawa.
Tak, to wiecie, nie ciekawsza niż eksploracja z pałacu.
<laughs> No, dokładnie. W każdym razie bardzo ciekawe miejsce. E, e, taki od, bardzo dawny klimat. Ewidentnie widać, że budynek jest stary.
Tak. tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy.
Dokładnie, on się później zachował, e, później był wykorzystywany tam trochę, widać jakiejś takiej nowocześniejszej techniki, natomiast, natomiast no, e, uważam, że e, arcyciekawy klimat, świetne miejsce. Myślę, że ta eksploracja na pewno Wam się podobała.
Jeśli się podobała, zachęcamy do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, zostawienia komentarza na kanale. Zachęcamy także do wejścia na naszą stronę na Facebooku Hubi trzysta sześćdziesiąt pięć. Tam są materiały dodatkowe, zapowiedzi, więc warto. Oraz zachęcamy na wejście na naszego TikToka Hubi trzysta sześćdziesiąt pięć. Tam są ujęcia z filmów, które kiedyś nagrywaliśmy oraz zapowiedzi.
Dokładnie tak. Ja tylko tak od siebie dodam jeszcze, że jeżeli na nasz kanał YouTube od czasu do czasu wpadacie, choćby od czasu do czasu, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję.
To dla nas bardzo ważne.
To dla nas, to dla nas bardzo ważne, to jest dla nas paliwo To jest dla nas sygnał, że, że ktoś ogląda nasze, nasze, nasze filmy i że warto, że warto po prostu nagrywać dalej, że to, co robimy, znajduje swoich odbiorców.
Tak, a filmów nie zabraknie, mamy plany.
Tak, plany są, także tylko czekamy na zielone światło od Was, że, że, że to oglądacie. Dobra, z tej arcy ciekawej, starej gorzelni dzisiaj żegnają Was.
Hubert i Przemek.
Bądźcie zdrowi.
Trzymajcie się.
Do następnej wyprawy.
Cześć.